Cześć inwestorzy i inwestorki, z tej strony Chris z BTFD.TV. Zapraszam na analizę indeksu Standard & Poor's 500. Standard & Poor's 500 jest największym z indeksów, dlatego robię analizę SP500, żeby wiedzieć, co się będzie działo na pozostałych indeksach. Więc warto to obserwować i poczekajcie do końca tego nagrania, a dowiecie się, w którym miejscu kupić i sprzedać. Nie jest to oczywiście porada inwestycyjna, tylko filmik edukacyjny. Jesteśmy na wykresie miesięcznym kontraktów terminowych na Standard & Poor's 500 E-mini Futures od CME. Jesteśmy w trendzie wzrostowym. Przejdźmy sobie może na wykres tygodniowy. Na wykresie tygodniowym widzimy czerwoną świecę tygodniową oznaczającą cofnięcie, korektę wzrostów przed 2 tygodni. Jest to też świeca wewnętrzna, gdy zawiera się w poprzedniej świecy całym korpusem i cieniami. Więc warto ją obserwować, gdyż może nastąpić silne wybicie w jedną lub w drugą stronę w stosunku właśnie do tej świecy sprzed 2 tygodni. Przejdziemy sobie może na wykres jednodniowy. Przeciągnijmy może sobie tutaj FIBO. Jesteśmy między, jest zniesienie tutaj tego wzrostu do tego dołka. W tej chwili jesteśmy na 38,2%, które stanowi wsparcie, a opór jest na 61,8%. Gdzieś po środku mamy 50% zniesienia tego wzrostu. Okay. I tutaj właśnie w prognozie na przyszły tydzień chciałbym się skupić pomiędzy tymi poziomami, gdyż myślę, że jeżeli chodzi o wzrosty, to poziom, który mnie interesuje, to jest około 4590, a jeżeli chodzi o poziom docelowy w przypadku spadków, to byłby gdzieś 4424. Tu na tym poziomie spodziewałbym się zwiększonego popytu, gdyż tutaj widzieliśmy już wcześniejszą reakcję, prawda? Tu mocno był wybroniony ten poziom już dwa razy w przeszłości. Tu, tu, tu i tu. Właściwie trzy razy. Więc tutaj bym się spodziewał silnego, silnego wsparcia. Aczkolwiek teraz tutaj też jesteśmy na poziomie, które reagowało wcześniej, więc jesteśmy teraz na wsparciu właśnie. Jeżeli chodzi o cele długoterminowe, to interesuje mnie tutaj 4630, który właśnie tutaj mieliśmy taką lukę spadkową. O, tutaj ta luka spadkowa to może być cel średnioterminowy, żeby domknąć tą lukę. A jeżeli chodzi o cel w drugą stronę, to interesuje mnie poziom 4335. Zaznaczę na wykresie i narysuję wsparcie gdzieś tutaj. Poniżej mamy też właśnie wiele reakcji cenowych na ten poziom, więc myślę, i tutaj mamy też długoterminowy punkt kontrolny, więc myślę, że tutaj jest bardzo, bardzo solidne wsparcie. Jesteśmy na wykresie 4-godzinnym. Widzimy, że nastąpiła tutaj zmiana krótkoterminowego trendu spadkowego na, tutaj mamy ostatni potwierdzony dołek, tutaj już mamy wyższy szczyt, wyższy dołek, podwójne dno na wsparciu, prawda, retest tego wsparcia tutaj, no i następny wyższy dołek i teraz tutaj mamy potwierdzony wyższy dołek. Jednocześnie widzę tutaj, że mamy odwróconą głowę z ramionami, zwiastującą dalsze wzrosty.
Tutaj nastąpiła właśnie ta korekta tego ruchu wzrostowego z zeszłego tygodnia. Przejdźmy na wykres godzinowy. Na wykresie godzinowym widzimy tutaj, że mamy wsparcie. Jesteśmy w tej chwili na wsparciu, które stanowi tutaj właśnie ten blok popytowy. Narysuję go, tu mamy tutaj taki blok popytowy, z którego nastąpiło to wybicie. A teraz mamy tutaj korektę tego bloku, tę odwróconą głowę z ramionami i tutaj jest kolejny silny opór, który należy przebić, żeby pójść na północ. Kolejny opór będzie tutaj gdzieś na poziomie 4550, skąd nastąpiła właśnie to wybicie z tej konsolidacji po potrójnym pchnięciu. Może tutaj po tym potrójnym pchnięciu, o którym mówiłem w zeszłym tygodniu, które oznaczało właśnie spadek pędu wzrostowego. Pokazywałem, że też tutaj była dywergencja z MACD, oznaczająca właśnie ten spadek momentum wzrostowego. No i mamy tą właśnie korektę tego silnego wzrostu, ale widzimy, że tutaj cały czas jest ten rynek podkupowany, prawda? Spójrzcie tutaj, tu, tu znowu. I tutaj podobna sekwencja jest też. Można taką linię trendu też nawet wyznaczyć krótkoterminowego.
żeby monitorować to właśnie po tej linii trendu idzie ten wykres do góry, więc moim zdaniem większe prawdopodobieństwo wzrostów w przyszłym tygodniu. Celem tutaj właśnie jest 4591, ale musimy przebić po drodze tu właśnie te opory na 4520, retest, później będzie gdzieś na 4550, retest i dalej 4591. Więc taki scenariusz bym widział na przyszły tydzień. Możemy sobie rzucić jeszcze okiem na kalendarium, czy kalendarz będzie wspierał tutaj nam tą byczą wizję. Do środy mamy pusty kalendarz, więc no, jeżeli nie ma jakichś informacji, to rynek może to wykorzystać do wzrostów. W środę jest wskaźnik CPI, czyli wskaźnik inflacyjny Consumer Price Index i zapasy ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych. W czwartek mamy decyzję Europejskiego Banku Centralnego o stopach procentowych i wskaźnik inflacyjny cen producentów PPI, czyli Producers Price Index. No i w piątek, no to już bardziej tutaj dla nas w Polsce ważny wskaźnik CPI dla właśnie Polski. Ok. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę. Jeżeli się podobało, to poproszę o łapkę w górę i subskrypcję. Zmotywuje mnie to do większej ilości materiałów i mam nadzieję do zobaczenia. Cześć.